Chicken leg piece.
Siemanko, witam w mojej kuchni. To już jest ostatni dzień w mojej kuchni.
No! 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 No!
Więc historia chujacza zaczęła się tak, że
Z D J-em Żołędziem.
testowałem aplikację do autorapu. I powiedziałem jednemu koledze, żeby coś powiedział do mikrofonu. I wtedy powiedział chujacz. I się zajebiście zremiksowało, że przyjął się jaki mem klasy.
Dzień dobry. Nazywam się Zbigniew Kucharski, jestem pedałem i ekshibicjonistą. Uwielbiam, gdy faceci wkładają mi kutasa w dupę, a potem każą sobie obciągać. No i oczywiście spuszczają mi się do ust. Bardzo podnieca mnie smak spermy. Pozdrawiam.